Pa pa pam, pa pa pam, pa pa pam, pam. Najazd kmery, plaga, znam się na tym. Dzień dobry, witam, cześć. Zaczynamy kolejny spektakularny odcinek z gry Crossout, y, otwarta beta. To jest pełna nazwa, nie wymyśliłem tego sobie, ok? Crossout. Przypominam, że odcinek jest realizowany przy współpracy z twórcami gry. Y, W opisie macie reflinka, jak chcecie za darmo zagrać, to klikajcie, logujcie się, a ja za to dostanę parę groszy. Fajnie, nie? Nieźle. Ej, muszę ustawić kamerę, poczekajcie. Tu, tu, tu. Jest, działa. Dzisiaj zajmiemy się marketem, bo chcę sobie kupić fajne działka. Tak sobie pomyślałem, w sumie mam trzy i pół tysiąca hajsu do, do wydania w grze. To jest całkiem sporo hajsu, jakby nie patrzeć. Można sobie całkiem fajne działka kupić. I tak sobie myślę, że może kupiłbym sobie dwa rapiery. Może. Energy Drain pięć. Co? To takiego rapiera to ja mógłbym za zamontować tylko dwa takie rapiery i musiałbym zdjąć wszystko. To może nie rapiery. Może M M pięć cztery Vector. O! O! Może kupimy sobie Vectora. Tak. E, buy. Chcę kupić dwa wektory. Poproszę dwa wektory. Order. sto siedemdziesiąt cztery zapłacę. Dobrze. Teraz wchodzimy do garażu. Budowanie. Usuwamy te działka trzy, bo one są po dwa, więc y, dwa rapiery mi się zmieszczą. Wektory, przepraszam, wektory. Instalujemy tutaj wektora. Jeden tutaj na, na górze będzie wektor, powiedzmy tu, a drugi wektor będzie tu na dole, tak jak było tamto działko. O, on się tu nie mieści. Uue. Uue. To niedobrze w takim razie, bardzo nawet niedobrze. Musimy zrobić tak, żeby on się tutaj gdzieś zmieścił fajnie. Gdzieś tutaj z tyłu. A, a tutaj by nie wszedł? Też by nie wszedł. Ho, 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 ha, ho, ha, ho. Poczekajcie. Poczekajcie. Yy, to przesuniemy maksymalnie w prawo. To zabierzemy, to zabierzemy. Damy tutaj drugiego. Nawet to będzie chyba znośnie wyglądało i strzelało chyba też. Yy, tylko że w tą stronę będzie miało problem ze strzelaniem, więc to przesuniemy tutaj. I na drugim przycisku będę miał tutaj działko ewentualnie, gdyby była potrzebna jakaś tam obrona dodatkowa. I dodamy sobie jeszcze umocnienie jakieś małe. Małe umocnienie. Nie mam takich małych umocnień, kurde. Hmm. Nie mam żadnych małych umocnień, a potrzebuję takich małych umocnień. No nie, nie da rady. Boogie Fender, <laughs> hehe. No nieważne. Zostawimy tak jak jest e, i spróbujemy tak zawalczyć. Teraz y, pytanie, y, jakie tu jest przypisanie? Y, wektory są na lewej, a czort jest na prawej. A może bym sobie dał shotguna tam? Nie, nie, nie mogę sobie dać shotguna, bo mi nie starczy punktów. Mam dziesięć na dziesięć. Musiałbym kupić dodatkowe silniki. Da się kupić silniki, żeby mieć więcej energii. Ile ja mam teraz?
Ile, ile tutaj jest, przepraszam, rankingu na tym tu maszynie? Ile tu jest rankingu? Gdzie to się sprawdza? Halo? Nie wiem, chyba w budowaniu. E, e, masa, mass limit, adds energy, power score trzy tysiące trzysta czternaście. To jest niezły power score w takim razie. To idziemy na Get Wires. Get Wires! Najpierw może pójdziemy na rajda. Pokażę wam w ogóle, co to są rajdy. Na rajdach się zdobywa y, takie części właśnie to kupera, czyli miedź i bileciki, kupony. Za kupony możecie sobie ten, y, wymieniać te kupony. Chyba się wymieniało to na skrzynki, jak dobrze pamiętam. Ale mogę się mylić! E, that can be exchanged for unique rewards from engineers. Aha, czyli po prostu na jakieś nagrody od inżynierów można to wymienić. Ale chyba skrzynki też tam były. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Idziemy na rajda. Rajdy są spoko, bo tutaj walczymy w grupie graczy przeciwko botom. Realizujemy jakieś tam zadania. Te zadania z reguły są bardzo proste, wystarczy tylko rozwalać boty, jest spoko. To będzie dobry obszar treningowy dla moich nowych wektorów. Zobaczymy, jak one śmigają. O, tutaj mamy zbierać paczki. Mamy jeździć po mapie i zbierać takie paczuszki. Zebranie paczuszki zajmuje tam chyba dwie albo trzy sekundy, więc nie bardzo długo. Ale głównie zależy nam na tym, żeby zobaczyć, jak się spisują wektory. Pypyry, pyry, pyry, pypy. No powiem wam, że wektory to jest cudo jakieś. Cudo. Tego to bym zostawił, chłopaki. Kto do mnie strzela? Kto strzela? Kto strzela? E, dzisiaj znowu gramy w sześćdziesięciu F P S-ach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chyba jest okej. Ostatnio nie pisaliście nic, żeby się coś działo niedobrego, więc myślę, że będzie w porządalu. W porządalu, pyk, załatwiony. Go, przejmujemy ten towar. Siema, chłopaki. Bi, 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 bi. Go! No i zbieramy sobie to, za to dostajemy więcej czasu, bo to też jest czasowo ograniczone. Za zabicie każdego wroga jest chyba pięć sekund, a za zabranie jednego przedmiotu to nie wiem. O, zajadę ci drogę, to cię potnie troszkę ten tutaj kolega. Pociął go? Chyba nie pociął, bo nasz kolega też miał z przodu kolce. Pyj! Załatwiony! Dziękuję, do widzenia. Pyry, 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 pyry. Zebraliśmy kolejne, ale te wektory nawalają. Chociaż wolałbym te drugie działka, te większe działka, ale jeszcze mam za mało energii na takie montaże. Chociaż gdybym się postarał, a mógłbym to zrobić na następnym odcinku, to mógłbym za, zamontować dwa te duże działa po pięć, dorzucić do tego jeden energy generator. On pochłania jeden punkt, ale daje trzy punkty, czyli miałbym w sumie dwanaście punktów do zużycia. E, no trzynaście, ale jeden zabrany, no nie? E, więc mógłbym sobie w zasadzie te dwa, dwa działka większe zamontować i te dwie części, które mam, czyli schładzarkę do działek i carjacka. I wtedy miałbym super duper dopierdzielone auto, tylko nie wiem, czy nie przekoksiłbym się z broniami, bo nie mam aż takiego super pancerza, a kupić sobie, kupić sobie broń to nie jest problem.
Znaczy, no dla mnie nie jest problem, mam trochę hajsu odłożonego i trochę też hajsu dostałem od twórców gry, żeby wam pokazać market, jak to działa wszystko i tak dalej. Więc, więc troszeczkę możemy poinwestować. Jak macie jakieś sugestie, jak chcielibyście coś sprawdzić, dawajcie znać, bo kasa jest. Hejka, co tam ziomek? Co ty, co ty mi tutaj wjeżdżasz? Elo. Ostatnio typowi zadałem tysiąc obrażeń. Czy to był bot, nie? Ale dostałem osiągnięcie. Zadałeś tysiąc obrażeń jednemu pojazdowi. Naraz, bo wjechałem na niego na pełnej prędkości. <laughs> Pierdzieliłem mu z byka. No dobre są te kolce z przodu. Dałem te takie już prawilne kolce, które zabierają obrażenia. Więc jak się porządnie rozpędzę i przywalę w kogoś, to uuu, potrafię zadać całkiem, całkiem niezłe obrażenia. Tego tu trzeba uziemić. Psz, psz. Co mi tutaj próbujesz tym, tym wiertłem swoim zaszkodzić? Czemu koło obciąć, to wtedy nie będziesz szkodził wiertłem. O, ma z tyłu odcięte koła. I cacy! I o to chodzi! Dobić go! Czemu do mnie strzelasz? Co to ma być? Hej, ziomeczki, hej, hej, hej! Pyk! Ło, jak tam poleciała część do góry. <laughs> Nieźle. Nieźle. Hamuj! Pyry, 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 pyry. Zdobyty. Zdobyty. Lecimy po kolejny. Jeszcze tylko dwa i rajd jest zakończony. Myślę, że zdążymy bez problemu. Mamy trzy minuty czasu, żeby te dwa ogarnąć. Wiadomo, że to zajmie nam, myślę, że dwie maksymalnie. Nie więcej. Easy peasy będzie. O, tu jest dużo wrogów, to ja sobie pojadę i ich porozwalam. Może dostanę więcej punktów w zamian. Pyk! Idziemy z nimi. Co jest grane, ziomek? Najlepsze jest to, że prawie cały czas strzelam, bo różne działka mają różne czasy wygrzewania. I tak w sumie, widzicie? Chociaż bardzo podobne, ale nie takie same. Ja mam chyba wszystko na jednym guziku ustawione, no. Wszystkie działka mam na jednym guziku. To spoko, to może tak być. Mnie to, mnie to yy, zadowala takie coś. No to wszystko są działka szybkie, więc niepotrzebnie. Pyk! Widzicie, to środkowe się dużo szybciej grzeje niż pozostałe. Więc yy, jest okej. Jak przerywam od czasu do czasu ogień, to zawsze jedno działko mam przynajmniej, które jest wychłodzone i może strzelać. No i nice! Oczywiście rajdy są stworzone raczej po to, żeby je wygrywać. Tu nie ma dużego poziomu trudności na razie. Później są trudniejsze rajdy, jakieś bossy i tak dalej. Tam już można dostać w pierdziel. Ale na tych początkowych rajdach, nie ukrywajmy, jest dość łatwo. Idziemy na misję w takim razie. Get wires, go. Potrzebuję parę kabli. To na pewno. Przypominam oczywiście, że ta gra jest w zupełności darmowa. Oczywiście są jakieś tam mikropłatności w grze, można sobie przyspieszyć rozwój, ale, ale sama gra jest za darmo, więc jak chcecie sobie zagrać sami bądź ze znajomymi, to w opisie macie link, tam macie darmową rejestrację. To jest mój reflink, więc ja będę wdzięczny, jak się zarejestrujecie właśnie przez ten reflink, a nie przez stronę. I tyle. I możecie grać, napierdzielać. Ja to czekam, aż dodadzą bitwy klanowe, bo słyszałem, że coś takiego jest w planie.
Ale nie wiem, czy to prawda. Jeżeli dodadzą, to by było super. Bitwy klanowe, ogarniacie to? Bierzecie sobie klan swoich znajomych e, i wbijacie na klan wrogi jakiś. Kurde, wjechałem, zahaczyłem o niego. Wow! Co on tu robi już? Co on tu robi już? Jak zraszował, jaki on jest szybki. Jaki on był szybki! Widzieliście, jak on wpierdzielił się? Dzik normalnie, dzik! Walić do niego, zabić go, to jest jeden z najlepszych ich y, pojazdów pewnie, a tak głupio zginął. Naprawdę głupio zginął. Dał się zabić. Dosłownie dał się zabić, bo wbił się w cały team wroga. Dobra, musimy przejąć punkt, więc trzeba tam w miarę szybko się przetransportować. I go! Jedziemy z nimi! Nie chcę sam wyjeżdżać, jestem trochę szybszy. W ogóle ja mam słabe koła, musiałbym kupić sobie nowe koła jakieś. To jest dobry pomysł w sumie. By nowe koła jakieś przyinstalować. Schowam się zaraz za kontenerem, oni myślą, że są cwaniaki, że z tej górki będą do mnie walić. A to nie ma opcji, na razie. Schowam się za tym kontenerem i możesz mi, wiesz, nagwizdać najwyżej. Wiesz? Nagwizdać mi możesz. I to tak, tak siu, siu, siu. Także, że nic mi nie zrobisz, ziom. Nie ma przegwizdane. Wy macie przegwizdane. Zaraz wygrywamy mecz. Bez jaj, gdzie oni pojechali? Gdzie ci wrogowie pojechali? Tam gdzieś jest. Dobra, już będę do nich strzelał. Robię za nimi wyjazd, żeby ich troszeczkę poskubać. Żeby nie, żeby nie było tak, że oni nam wjadą zaraz pełną siłą. I w sumie ten... W sumie przegramy. Ale tutaj nikogo nie ma. Nikogo nie ma. To jest easy match. Naprawdę easy match. Bardzo easy match. Wygląda na to. dziewięćdziesiąt pięć już jest. Uuu, nie, nie wbijemy do końca? Poważnie? To jest jakiś ziomek, co naszego snajpera próbuje załatwić. Ej, typie, co ty nam odpierdzielasz? Co ty odpierdzielasz? No i sto, wygrane. Widzicie? Dlaczego to było łatwe? Dlatego, że wrogi team w ogóle nie przyjechał na punkt do przejmowania. W ogóle. Ten jeden typek nas zraszował. Jak dla mnie mógł pojechać na punkt, zdobywać już punkty. Już by mieli jakąś tam przewagę, reszta by dołączyła, byłaby bitwa i pewnie koniec końców by wygrali, bo byliby szybsi. Ale ich najlepszy zawodnik, najszybszy pojazd postanowił wbić się na nasz resp i zginąć, bo jak widzieliście, nikomu nic praktycznie nie zrobił. Obok mnie przejechał, ja go trochę tam dziabnąłem tym ostrzem, ale mocno go ostrzelaliśmy i został wybuchnięty. Było po problemie. Więc co tu dużo mówić, dali dupy totalnie. Przegrali. Przegrywy. <laughs> Ten jaki fajny, trzykołowy. Trzy ośki ma. Też bym chciał mieć trzy ośki. Trzy ośki to jest dobra rzecz, bo macie więcej kół zapasowych jakby. Czyli wam odstrzelą jedną oś, to zostają wam jeszcze dwie i coś tam możecie działać. Ja sobie lubię zrobić trzy ośki. Kiedyś miałem trzyosiowy pojazd, z czego pierwsza i trzecia oś były skrętne, a tylko środkowa nie była skrętna. O, i się wywróciłem, no. Ej, ziomek, nie przepychaj mnie jak możesz, co? To ja bym się odwrócił, wiesz? O, sam mnie odwrócisz, to dzięki. Będziesz miał więcej osiągnięć za to. Na pewno. Dobry człowiek. Pyk, jedziemy z typem, zajechać mu drogę. Nigdzie nie jedziesz, ziom. Pomyliły ci się chyba zjazdy z autostrady, jedź.
Kurde, przejmują nam punkt. Halo! Przejmują nam tą bazę. Proszę się cofać, panowie, bo dostaniemy w pierdziel. Nie wiem, czy zdążymy. Tam ich jest dużo. Dość dużo. Ale wystarczy w nich strzelać chyba. Dobra, coś tutaj... Coś tu próbuje mnie rozwalić. Nie no, przegramy. Przegramy o głupi punkt. Bardzo słabo, naprawdę bardzo słabo. Naprawdę? Naprawdę? Przegraliśmy tak samo głupio, jak oni wtedy przegrali głupio. Wszyscy pojechali w jedną stronę, nikt się nie cofnął, tylko ja się cofnąłem chyba. Ale nie zdążyłem. Nie, nie chcę iść do garażu. Dajcie mi kolejną bitwę. To była naprawdę głupia bitwa. Strasznie głupia. Mogłem w sumie poczekać w tym, w tej bazie. Ale nie ma lipy. Nie ma lipy. Damy radę. sześćdziesiąt sześć punktów dostałem. To jest bardzo mało. To jest mega, mega, mega bardzo mało punktów. Jak za cały mecz. Bo to cały mecz był niby. Chociaż trwał nie za wiele, ale jednak. Okej, okej. Na tej mapie raczej się nikt nie przemknie bokiem. Tam ta mapa ma to do siebie, że są dwie drogi. Z reguły jedna, jeden team pojedzie jedną drogą, drugi drugą i oni się miną i nie ma walki, tylko jest przejmowanie. Na tej mapie jest tak, że te trasy są połączone. To jest dużo skrzyżowań. Jest taka w sumie otwarty świat podzielony na tymi statkami, wrakami. Więc tutaj raczej nie ma mowy o tym, że ktoś tak przejedzie sobie o po prostu i nam rozwali, znaczy i przejmie bazę, nie? Raczej nie. Raczej nie. Chociaż wiadomo, że będą próbowali. Dlatego trzeba się tutaj kręcić, patrolować, sprawdzać teren i mieć wszystko pod kontrolą. Dobra. O, tutaj już wyjeżdża jakiś typo. Coś go tam zdzieliłem, ale nie za wiele. Ojejku, myślę, że mamy przerąbane. No, bardzo mamy nawet przerąbane. Dobra, ten mocno oberwał. Wszyscy mocno oberwali. Tam był dron, więc go rozwalę. I jedziemy tam w tamtą stronę. Właśnie, tutaj już wyjeżdżają te typy, co ich wtedy otagowałem. Go! Jedziemy z nimi. No co jest, ziomek? Czemu uciekasz? Wow! Tak gwałtownie skręcił, myślałem, że on rzeczywiście wieje, a on nie wiał. Nie, nie walniesz mi kolcami. Nie ma szans. Kurde, gdzie jest moje wsparcie? Gdzie jest moje wsparcie? Czy my, czemu ten Lindsay nie, nie gra w ogóle? O nie, on awczy. Lindsay, jak mogłeś mnie tak zdradzić? Jesteś takim dobrym botem, no. Ja pierdzielę, Lindsay. O nie. O nie. O nie. Wygramy to tak czy siak. Zobaczycie. Jeszcze to ugramy. Prawda, że ugramy team? Może mój team? O nie, chyba nie wygramy. Najpierw się ktoś wylogował, bo wybuchnął od razu zaraz y, przed naszą bazą. A drugi koleś awczył, no. Peszek, trochę się słaby team trafił. No cóż zrobisz? Cóż zrobisz? Nic nie zrobisz. Ten jaki, <laughs> o, jaki rozwalony już. Patrzcie, ile części mu brakuje. Ta strona cała jest rozwalona, przód jest cały rozwalony, wszystko jest na wierzchu. Na pewno tak nie wyglądał od początku, na pewno tutaj gdzieś miał jakieś osłony.
Nie wierzę w to. O, no i po naszym meczu już. Szkoda! Szkoda, że nam się dwóch typów trafiło, co nie grało. Bo myślę, że to by był easy win po prostu. Ten koleś, który tam zraszował na, na, na naszą bazę i ze mną walczył, pewnie by przegrał walkę z dwoma botami. Na sto procent by przegrał. E, więc, więc bardzo szkoda, bo to mógł być win. Ale nic. dziesięć sekund, wjeżdżamy z kolejną bitwą i rozpierdzielamy ludzi srogo. No dzisiaj nie jest, nie jest tak super, super wygryw odcinek. Myślę, że za dużo tych porażek się pojawia. Za dużo. Dwie porażki i to takie sromotne. Chociaż ta druga, no, może nie była taka sromotna. Ta pierwsza była, ta pierwsza była. Okej, go. Mamy full team. W ogóle jakie rankingi już po cztery tysiące ludzie mają. Niezłe boty. Ten jaka wieżyczka. To będzie snajper pewnie. Gdzieś się ustawi za czymś, będzie mu wystawała tylko lufa. No brawo, brawo. To, to są super, super teamy. Super teamy, wiadomo. Zajeżdżamy sobie drogi, spychamy się z dróg. Jest, jest super. Jest super. O, siema! Elo! <laughs> Ten za mną jedzie. To jest snajper, na pewno. Ja się będę kręcił gdzieś tutaj przy bazie. Nie będę bardzo daleko odjeżdżał. Niech oni przyjadą do nas. Może ktoś zraszuje. Pewnie tak. Na pewno się znajdzie ktoś, kto zraszuje. Zawsze się ktoś taki znajdzie. Więc na luziku. Na luziku. O, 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 tam już ładnie. Tam już ładnie raszują. O, o, ten to już w ogóle zraszował totalnie. Tamten tak samo. Jej, jeden leży. Dobra, jedziemy. Tutaj już cały team jedzie, więc trzeba się zawinąć stąd. Żeby nas tutaj nie rozjechali bardzo. Przynajmniej nie mnie. O, tu jesteśmy dwóch na jednego. Go! Tu jestem schowany, więc jest spoko. E, teraz wjedziemy im na plecy i w zasadzie zaraz ich e, okrążymy. Powinno się tak udać zrobić to, że z każdej strony będziemy do nich walić. Pyk! Co jest ziom? Uuu, ten, skąd on się wziął i wyjechał mi prosto pod, pod kolce. Ziom, co jest? Co jest grane? Co jest grane, ziom? Co to się stało? Ale dostałeś w pierdziel. Rekt totalny. Możemy im pojechać po bazę, ale ja bym pojechał, powalczył. Jednak. Troszeczkę jeszcze. A tu się coś dzieje. Pojadę tędy. Odetnę im drogę jakby co. Tam jest trzech i nas jest czterech. O, już jest dwóch tamtych. Albo tylko jeden. Tutaj w tej... w tym zakątku. Jest! Jeden. Go! O nie, ktoś za mną jest jeszcze. O, i to on ma te rakietki. Rakietki ma, to, to nie będzie dobrze. Wow! Co to był za damage? Trafił mnie w moją butlę z benzyną. Czy tam beczkę, na pewno. Kurde, ostatni typo mnie tak załatwił. Jeszcze pojechał na naszą bazę. Ale jaja. No powiem wam, że te rakiety to takie... Hmm, całkiem, całkiem, bym powiedział. Całkiem, całkiem. Ten koleś ma taki sam set jak ja. Jedno małe działko i dwa duże. To jest dobry secik. No ale ten z rakietami to jest jakiś hardcore.
Ja pierdzielę. O, nie trafił. On musi trafić, no wiadomo. I on strzela przed siebie głównie, więc wystarczy go zajechać od boku, tak jak on teraz to zrobił, jest super cacy. No, to trzeba zapamiętać. Widzicie rakietnicę, jedziecie od boku i cacy. No ładny mecz, wygrana kolejna. Kolejna wygrana, wiecie co, ja sobie tylko wskoczę jeszcze do marketu i pokażę wam bronie. Różne fajne bronie, które możemy... O, to są chyba te rakietnice, które on miał. Tak mi się wydaje, że to są te rakietnice. Ale nie wiem. Ale nie wiem. W każdym razie w markecie bardzo, bardzo dużo różnych broni, które moglibyśmy ewentualnie sprawdzić. Raczej bym nie chciał tych działek osiemdziesiąt osiem milimetrów, siedemdziesiąt sześć milimetrów, bo to są takie raczej pod snajpera, średnio mnie to bawi. Ten Defender mnie troszeczkę interesuje, to jest coś ciekawego. To jest takie działko ciężkie, trochę jakby czołgowe takie. Więc to, to może być ciekawe. Chętnie bym to nawet sprawdził. Też mnie interesują te bronie takie, takie krótkiego zasięgu, nawet nie krótkiego zasięgu, do starcia takiego bezpośredniego. O, taki buzzsaw. To bym sobie też chciał zainstalować gdzieś. Fajnie to wygląda, taka piła. Ona zabiera jeden energii, ale pewnie jest bardzo mocna w zderzeniach, więc moglibyśmy coś takiego tutaj ogarnąć. Coś takiego. Lupara to jest zwykłe. Tu jest bardzo dużo harvester, jakiś skorpion. To są rzeczy, które są na wyższych levelach, dwudzieste levele, więc to są jakieś hardkorowe, naprawdę hardkorowe itemy. No. Bardzo, bardzo, bardzo hardkorowe itemy, ale kiedyś na pewno dotrzemy do tego i będziemy z nimi działać. Ja na pewno kupię sobie koła, żeby mieć jakieś lepsze kółka, tylko sobie patrzę właśnie jakie. Może te mediumki zwykłe. Byleby mieć coś lepszego, bo ja mam na pewno dwa mediumy sterujące, a potrzebuję jeszcze dwóch mediumów nie sterujących, tylko napędowych. Nie wiem, czy tu takie znajdę. Są. Oj, nawet są bardzo tanie. Skoro są bardzo tanie, to ja biorę od razu dwa i będę miał to załatwione. Git, garaż, buduj. I teraz, jakbym chciał sobie te sterujące zamontować, to jest to, czy one mi tu wejdą, czy muszę przebudować całe auto. Kurde, nie wejdą mi tutaj. To jest właśnie bolączka. To jest, to jest bolączka, że teraz będę musiał całe autko przebudować, żeby je tutaj zmieścić, bo one tu nie, nie wejdą. Normalnie się tu nie zmieszczą. Tutaj też nie? Poważnie? Poważnie? No to się troszeczkę zdziwiłem. Troszeczkę się zdziwiłem w takim razie. Nawet bardzo się zdziwiłem, bo sądziłem, że mi tu wejdą bez większego problemu te kółka. A tu nie wejdą, proszę, proszę. Proszę, proszę. Ale, ale się porobiło, no. Dobra, y, jeszcze to sobie... A, bo miałem to skopiować, a nie sobie wziąć całkiem. W każdym razie, y, dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli wam się gra podoba, pamiętajcie, że w opisie macie link pierwszy, tam jest rejestracja bezpłatna, możecie zagrać ze mną czy ze swoimi znajomymi. A ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!